Bella i, i ze mną dzisiaj jest. E, e.
Ogarnij się.
No, mów. Jo, jo, siemanko.
Co?
<laughs> To, to jest... To jest taki epicki odcinek. E, jestem Kidi Bella i ty i wpadacie na... E, Jak się sklep nazywa?
Co?
Jak się sklep nazywa?
Bella Shop?
E, na Vito Shop Damski i, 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 i Vito, co to jest za mapka, Vito? Czekaj, muszę się, muszę się bardziej wydzierać. Co to jest za mapka? <laughs> To jest taka typowa Bella.
Eee, eee, Amogus tam jest.
Okej, czyli był, robimy Amogus, Obby, Impostor i, i, e, i, i, to, i to będą bloki bloki takie. To będą szczęśliwe bloki. Co się tu stało? E, e, nic, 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 jakiś, jakaś brzydka mapka to jest.
Ty jesteś brzydka.
O ty! Vito jest sus!
Nie, idź tam, idź tam. Ja jestem sus?
Sus.
Ja jestem sus?
Mhm. <gasps>
<laughs> Dobra, skończ. Skończ nagrywanie.
Nie! Dobra, dobra.